Cześć szmineczki, witam wszystkich. Dzisiaj będzie przepis na owsiankę taty. Do miski wsypuję płatki, leję wrzątek. Potem wsypuję żurawinę, akurat jest resztka, i śliwki, które jeszcze muszę pokroić. Za chwilę. Pokrojone śliwki wsypuję oczywiście do miski z płatkami i żurawiną. Za chwilę dodamy jeszcze dwa składniki. Te składniki to dwa dżemy. Pierwszy z nich, bardzo ważny w tej owsiance, to dżem moroszkowy z Ikei. Sylt Hjortron. Oraz dżem malinowy. Chciałem dobrze. To są te dwa dżemy. Moroszkowy jest bardzo ważny. Ręka mi się ślizga. Szlak by trafił. Moroszkowy jest bardzo ważny, bo on jest taki kwaskowy i powoduje, że ta owsianeczka nie jest takim słodkim ulepkiem, tylko po prostu owsianeczką. Brzdęk. Malinowego to minimalnie. Tak tylko, żeby jeszcze tutaj podwyższyć odpowiednio ilość cukru. Bardzo ważne jest, żeby te składniki dodawać na owsiankę, zanim dodamy na to jogurt naturalny. Bo wtedy sobie ta owsianeczka jeszcze płatki nasiąkają ciepłą wodą, na wierzchu są owocki i nic się z tym nie dzieje, jakby tam sobie to dalej się namacza, a dopiero na końcu dajemy jogurt naturalny. Oto jogurt. Bierzemy jogurt. Już nie mam 40 rąk, to nałożę tylko pierwszą łyżkę, tak o. A resztę już bez kamerki. Taki oto fancy schmancy mix. Mieszamy po prostu łyżką i robimy z tego totalną breję. I tak oto mamy pożywne danie, które dostarczy nam błonnik, białko, witaminy wszelakie oraz najważniejsze cukier. Jest to idealne, idealne, idealne śniadanie, pożywne na cały dzień, szczególnie przed rowerem, przed szkołą, przed rąbaniem drewna, przed piłowaniem bali drewnianych, przed myciem samochodu, przed wszelakimi aktywnościami. Więc bardzo polecam ten przepis. Bądźcie z nami, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku.